Razem z moją rodziną wprowadziliśmy się do nowego domu. O wow, Kaśka, ten dom jest gigantyczny. Rany boskie, i masz jeszcze piętro tutaj. Nie no, nie wierzę. Przede wszystkim ten dom jest super modny. No jasne, musicie go zobaczyć w całości. A możemy, możemy? Jasne, rodziców nie ma, więc chodźcie za mną. No dalej, nie bójcie się, wbijajcie do salonu. Zobaczcie, jaka wygodna kanapa. Sorry, Kaśka, ale ja cały czas mam szeroko otwarte oczy, bo nie mogę się nadziwić. Ja tak samo. Jaka wielka kanapa. Ale to nie koniec, patrzcie na to. Ups, ona się rozkłada! I możemy się tutaj położyć, możemy robić nocowanki, kiedy tylko chcecie. Ty sobie, Kaśka, żartujesz? Masz taki wielki telewizor? Co ty mówisz? Ja cię kręcę. Ej, Kaśka, będziemy mogli grać tutaj na konsoli wszyscy. No raczej, konsolę też już mam zainstalowaną. Możemy oglądać i grać co tylko chcemy. Możemy tutaj robić sporty zimowe. Do tego, o, to jest chyba jakaś gierka, Patryk. Nie wiem, ty to się na tym znasz. O, chodźcie, mama zrobiła dla nas poczęstunek, przygotowała desery lodowe. O, wyglądają apetycznie. Mi tam nie musisz dwa razy mówić, ja to od razu wszystko zjem. Uwielbiam takie desery. Mmm, pychota. Ej, idealny. No raczej, mama dobrze wie, co lubimy jeść. Kaśka, a te drzwi to dokąd prowadzą? No nie wiem, czy wam pokazać, czy jesteście na to gotowi. No dawaj, Kaśka. Podwórko? Gigantyczne podwórko. No, mamy tutaj na przykład bujawkę. A to co to jest? No nie gadaj, Kaśka, piniata. A, cukierki z niej wypadły. Jakie dobre. Trampolina. Wow, patrzcie, jak wysoko skacze. Czekaj, Patryk, ja też do ciebie dołączę. No przesuń się. A ja wejdę tutaj na górę i zjadę sobie na zjeżdżalni. No dobra, wszystko fajnie, Kaśka. Salon, kuchnia, salon gier, podwórko. A gdzie jest twój pokój? No właśnie, ty, ty będziesz tutaj mieszkała? A, jest mały problem z moim pokojem. Zresztą musicie to sami zobaczyć. Chodźcie do windy. Co? Winda w domu? Nie będziemy szli schodami? Ale czadowo. I teraz gdzie? Na piętro numer dwa. Mm, a mnie głupia Kaśka nie zaprosiła. Zerknę tylko przez okno. Jestem taka ciekawa. Ach, ale się ostatnio pokłóciłyśmy i chyba nie chce ze mną gadać. A ja chciałam zobaczyć jej nowy dom. Pewnie jej pokój jest czadowy. Ach, no dobra, niech już będzie. Muszę o niej zapomnieć. O niej, o Patryku i o Patrycji. No i już jesteśmy gotowi. Na tym piętrze jest naprawdę mega. Łazienka. To nie jest łazienka, to jest salon spa. Jak tutaj jest pięknie. Wanna, kosmetyki, tutaj pralnia.
Ale czadowo. Tutaj można robić wspaniałe makijaże. No dobra, przechodzimy przez pokój rodziców. Tu pokój mojego młodszego brata. No a tutaj jest mój pokój. Kaśka, nie żartuj. To nie jest pokój, to są puste ściany, tutaj nic nie ma. A dodatkowo ten pokój w ogóle nie pasuje do reszty domu. Nie jest kolorowy. No co jest, Kaśka? No właśnie, sęk w tym, że nie mogłam się zdecydować. Różowy, fioletowy, zielony, niebieski. Sama nie wiem, jaki pokój stworzyć i mama i tata powiedzieli, że mogę go sama zaprojektować. Co ty, serio? Ej, a może my z Patty ci pomożemy? No właśnie, pomożemy ci wybrać coś fajnego. A wiecie, że nawet na to liczyłam? Zacznijmy zatem od ścian. No dobra, kładziemy tapetę i malujemy. No i podłogę by trzeba było wymienić. W takim razie wałek do ręki i robimy ścianę o taką fioletową, a tutaj obok bardziej różowiutką. No i od razu jakoś lepiej i od razu jakoś tak bardziej kolorowo. No tylko ta podłoga z desek, więc zrobimy ci podłogę, pomalujemy całą na jasno różowy kolor. Teraz czas na łóżko. Serio? Myślicie, że to będzie pasować taki kolor niebieski? A łóżko? O, jakie łóżko wygodne. Ej, co jest grane? Tu na łóżku leży kapibara? Kapibara. Kapibara, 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 kapibara. <laughs> Moje ukochane zwierzę. Ej, no ej, nie ociągajcie się. Jeszcze trzeba tutaj zrobić mnóstwo rzeczy. Czas na kolejne meble. Zaczyna mi się tutaj mega, ale to mega podobać. Wow, jakie biurko mi wybraliście. Tylko wiecie co? Brakuje dywanu. No i idealnie. Ten zielony i żółty są po prostu idealne do tego pokoju. No i jeszcze rośliny, jakieś plakaty na ścianie. No raczej, to musi być koniecznie. Kapibara, kapibara, kapibara. Ja chcę plakat z kapibarą. Kocham, kocham, kocham to. Kocham mój nowy pokój. Ja nie wierzę. Wiedziałam, że mi pomożecie. Wiedziałam, wiedziałam. Kaśka, dla ciebie wszystko. Zobacz, jakie wygodne pufy. Możemy tutaj usiąść. Kapibara, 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 kapibara. Rany boskie, Patryk, gdzie ty masz tę kapibarę? A tam u góry, nad biurkiem, zobacz, wielki plakat kapibary, a pod spodem tajemnicze miejsce, domek ukryty, miniaturowy. To jest najpiękniejszy pokój na całym świecie. Tylko wiesz co, Kaśka? Jednej rzeczy ci brakuje. Ubrań. Garderoba jest całkiem pusta, musimy iść na zakupy. A nie, to ja odpadam. Wiecie co? Zobaczymy się później wieczorem. Może pogramy na playu w jakąś gierkę, ale wy idźcie, idźcie koniecznie na zakupy. No pewnie, jasne, już lecimy. Najnowsza kolekcja, szalone, kolorowe ciuchy. No to ja wchodzę do przebieralni i czas na pierwszy strój. Uwaga, uwaga, ten dresik. Jak uważasz, Patty?
A, niezbyt, chyba pomarańczowy ci nie pasuje. Znajdźmy coś jaśniejszego. To żółte? O, ta bluza jest świetna! Dobra, w takim razie ją bierzemy. A teraz kolejny strój, y, ta sukienka. Nie, nie pasuje. O, ta kamizelka. Tak, tak, tak. W tym czuję się genialnie. No i może na sam koniec jeszcze jakaś sukienka? No nie wiem, ja, ja w sukienkach nie lubię chodzić, wolę y, jakieś dresy. Daj spokój, Kaśka, sukienki trzeba mieć. No to trochę mam tych nowych ciuchów. Wracamy? Nie no co ty, jeszcze nie. Sklep narciarski? No co ty, a po co my tutaj jesteśmy? No daj spokój, zbliża się zima i ferie zimowe. Zobacz, jakie tu są super stroje. Na przykład taka jednoczęściowa piżama, albo ten dresik kolorowy. No powiedz, że jest genialny. Chociaż ta piżama też. No i ta kurteczka taka zimowa z szalikiem. Ej, masz rację, a, a to zobacz. Ej, dobra, bierzemy to wszystko. Dalej, ściągamy, przebieramy się. Bierzemy ten strój, tę kurteczkę i jeszcze to. O, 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 to z tym kotem. Idealnie. Patty, już wystarczy. No, nie potrzebuję tyle, tyle ciuchów. Masz dosyć dużą garderobę, więc to wszystko zmieścisz. No, tak myślałam, że sobie to chyba tutaj powieszę. O, w ten sposób. O, wszystkie te ciuchy będą na wieszakach. A sukienkę, o, zobacz, w tej, którą tak ładnie wyglądam, wrzucę chyba sobie po prostu tutaj do szuflady. Zaraz będzie Patryk. Chodź, jedziemy na dół, zagramy na konsoli. Szybko, szybko, musimy jeszcze przygotować jedną rzecz. Ach, widzę, Kaśka cały dzień spędza z Patrycją. Kiedyś się nienawidziły, teraz się przyjaźnią. Teraz to mnie nienawidzi. W sumie wzajemnie. Ach, no muszę przestać je podglądać. Nie mogę się powstrzymać. Przepyszna wata cukrowa dla każdego. Mamy tutaj taką specjalną maszynę do jej robienia. O wow, ale ona jest wielka. Poczekaj, zrobię jeszcze jedno, żeby dać Patrykowi. O, już jesteś. Proszę, Patryk, to dla ciebie wata cukrowa. Mmm, pychota. Musicie mi zrobić jeszcze jedną. No dobra, trzymaj, ale nie jedz tak szybko. To co, gramy teraz? Ja jeszcze zabrałem swoją konsolę. Kasia, tak ci zazdroszczę. Ten twój nowy dom jest naprawdę genialny. A wiecie, co jest najlepsze? Że zawsze jesteście tutaj mile widziani jako moi przyjaciele. Dajcie znać w komentarzu, czy nowy, kolorowy dom Kaśki i jej rodziny Wam się podoba. Koniecznie to skomentujcie.